Robi się ciepło, więc wracamy do tematu, jak należy gasić pragnienie w miejscach, gdzie ciepło jest dużo częściej niż u nas. Pamiętacie herbata po marokańsku? Dziwiliśmy się, że jest gorąca, a pija się ją właśnie w ciepłym kraju, blisko pustyni. Teraz idziemy do Indii. Hindusi też mają gorąco i wynaleźli bardzo orzeźwiający, odżywczy i tonizujący napój z jogurtu. Nazywa się to lassi, choć częściej znacie to może jako mango lassi, ponieważ taką wersję też się robi. A co więcej, w Turcji, gdzie również jest ciepło, jest ayran, który jest właściwie tym samym.
Czajnikowy kropka p l. Dobra herbata.
Wyśmienite. Ale zauważcie, nie podaję wam ja tu przepisu na jogurt pitny po prostu, ale oczywiście jako herbaciarze musieliśmy wsmarować w to herbatę, a najlepsza do takich rzeczy jest matcha, która jest pomielona, która się nadaje do tego, żeby nie dodawać naparu z jakiejś herbaty do naszego przepisu, tylko żeby dodać jej od razu w proszku. Jest wtedy intensywna, jest kolor, jest smak, jest kofeina, jest zdrowo. No i mm, nie my pierwsi wynaleźliśmy oczywiście różnego rodzaju dziwaczne napoje z dodatkiem matchy, więc tutaj nasze matcha lassi, czyli wersja herbaciana. Możemy zastosować również jogurt wegański, roślinny, więc będzie nie tylko herbaciana, ale nawet wegańska, więc uwaga, nie wyłączajcie, jeśli macie problem z nabiałem. Oglądamy dalej. Pokażę Wam, jak to teraz zrobić. Aha, czy ta pauza nie jest potrzebna? Dobra. <clears throat> Przede wszystkim potrzebujemy jogurt. Musi to być jogurt oryginalnie krowi, ale jak się rzekło, może być też roślinny, e, zwykły, e, bez żadnych dodatków, niesłodzony. Poza tym potrzebujemy wodę, przy czym w naszym wypadku będzie to od razu matcha, czyli przygotowujemy najpierw matchę z zimną wodą i używamy tego jako wody do przepisu. Ilość jogurtu i wody jest ta sama, robicie ile Wam się podoba. Potrzebujemy soli. Sól oczywiście w niedużej ilości, odrobina, szczypta, żeby nie przesolić. Jeżeli ktoś chce, może sobie to posłodzić. Można dodać również inne dodatki. Możemy dodać różanej wody, możemy dodać kardamonu, to są takie najpowszechniejsze dodatki do lassi. No i oczywiście przyda nam się lód, żeby podać to na zimno, orzeźwiające i schłodzone. A cały przepis jest bardzo prosty. Najpierw przygotowujemy osobno matchę z zimną wodą. Nie musimy używać tradycyjnych akcesoriów. Możemy użyć no, na przykład elektrycznego spieniacza do mleka. Dużo łatwiej i wygodniej. No i możemy to zrobić w każdych warunkach. Przyda się shaker, żeby dobrze wymieszać jogurt, który no, jest dość gęsty z początku, właśnie z naszą matchą.
Kiedy już to wymieszamy, dodajemy nieco soli do smaku, jeszcze mieszamy, no i wlewamy na lód. Jest gotowe. Z popularniejszych dodatków, jak się powiedziało, jest już woda różana, którą musimy dodać no, zdecydowanie wcześniej, razem z matchą. A może być kardamon, możemy go dodać również jako razem z solą i mm, to jest gotowe do picia. Co do samej matchy, warto użyć może niezbyt drogiej i niezbyt wyszukanej, ponieważ będziemy to mieszać z jogurtem i solą, więc tak naprawdę no nie inwestujmy nie wiadomo ile. Wystarczy taka klasa kulinarna albo jakaś taka zwykła, codzienna matcha, która, prawda, da przyjemny aromat, ale też nie zrujnuje naszego portfela na takie dziwne wynalazki. Wyśmienite i bardzo orzeźwiające, idealne na upały. Piszcie do nas, czy lubicie lassi, czy raczej tylko mango lassi, czy lubicie matcha lassi, czy próbowaliście. I do zobaczenia na czajnikowy kropka p l.